Siema, siema, elo, z tej strony BarteXm i dzisiaj będziemy otwierać rzeczy z Subway Surfers. I będziemy też odbierać legendarnego Stardropa z, z tego karnetu rankingowego Pro. Właśnie wyszedł nowy update. Jest now, nowa zadymiara mina. No, więc bez zbędnego przedłużania otwieramy tą skrzynkę. Też siedem rzeczy. Co tu będzie? pięć rzeczy, dobra. Dobra, co... Ajajaj. Myślałem, że będzie coś świecącego, ale niestety nie. Bardzo rzadki i sto monet, dobra. sto punktów mocy. siedemdziesiąt pięć kredytów. O, drugi Stardrop rzadki i dwadzieścia pięć punktów mocy. trzy klejnoty. No i rzadki pięćdziesiąt monet, dobra. No tak średnio. No średnio poszło, no. Średnio. Dobra. Otwieramy legendarnego Stardropa. Zobaczymy, co tu będzie. trzy, dwa, jeden. No bardzo słabo. No jestem niezadowolony. No ale trudno, no. Dobra, pięć monet. Rankingowy i... No. Dobra. Nie i tam rankingowy i co tu będzie? No dobra. Może coś mitycznym będzie? Co jest? No może być. Nawet spoko. Chętnie przyjmę. A tutaj? No i sto błyskotek. Dobra. No to... Dobra. Zagramy tam z, trz-, z trzy rundy. Nie, nie trzy rundy, tylko po prostu musimy z trzy razy wygrać, tak? Zagrałem tam solo. I zagrałem postacią, jaką jest Stu. Dobra. Więc zaczynamy grę.
Dobra. No tam. No nie jest tak źle. Dobra. O kurde. Dobra, pokonałem tego kita. <laughs> Dobra. Dobra. O kurde. Ajajaj. Dobra. No niestety szóste miejsce, ale dobra. Musimy trzy razy wygrać. Tak jest po prostu mój cel. No i też fajnie by było, gdyby... Gdybyśmy tam odblokowali y, tego minę albo no. Albo traf... Albo bym trafił y, zadymiarę minę z mina boxa na przykład. Bo też y, te nowe skrzynki są. Dobra. Dobra. No jest na razie bezpiecznie. No dobra, no to tak, już mam wygraną. Więc okej.
Dobra. Jest ok. Na szczęście tam przetrwałem, więc no. Kurde. No dobra. No pokonał mnie, ale no drugie miejsce, więc jest ok. Zagrałem tam jeszcze raz. No jeszcze ten. No nowa karta tam y, tego. Dobra. O kurde. Dobra, przetrwałem to. <laughs> Ja myślałem, że ja zginę, nie? Kurde. Dobra. No dobra, drugie miejsce przynajmniej, więc no, kolejne plus osiem pucharków. No plus dziewięć, bo jest zwycięska pasa. No i dobra. Jeszcze jedno zwycięstwo i będziemy kończyć ten odcinek.
Dobra. Nikogo tu nie ma. Oj kurde. Ktoś tu jest. Co jest? Ej. Czemu ta Jessie ma taki daleki zasięg? Dobra, ale ten no. Ja się nie spodziewałem, że ona mnie trafi z takiego daleka. Ja myślałem, że jestem tam idealnie tam, no, daleko. No dobra. No po prostu zagramy ponownie i tyle, nie? Niech znajdzie gracze, dobra. O, tu jest na przykład ta nowa zadymiara, co widzieliście tam przed chwilą. Dobra. Dobra, ja mam bardzo mało życia, nie? No. Kurde no. Z... Jak mi wkurza, jak ten, te Edgary na mnie skaczą, nie? No naprawdę. Edgar to jest taka no skill postać. No, że nie wiem. Dobra. Odbieram te Power Cubesy, tutaj nikogo nie ma.
Dobra, trafiłem tutaj tego kita. Hmm. Dobra, jak on na mnie skoczy, to mnie wspomnie, nie? Więc oby czegoś takiego nie było. Mogę się tam kampić w krzakach, żeby poczekać na to czwarte, trzecie, drugie albo nawet pierwsze miejsce. O, już ten blisko do czwartego miejsca, więc jest ok. Będzie czwarte miejsce, to potem wyjdę. Albo po prostu poczekam. Yy, przyjdzie taki, nie wiem, jeden Edgar, coś takiego, albo nie wiem, no jakaś tam postać słaba, nie wiem, na przykład y, Poco, to wtedy zaskoczę go i pych, pych, pych. O kurde. Dobra. To jest bardzo niebezpieczna <laughs> postać. Ta tutaj. O kurde. No jest niefajnie, jest niefajnie. Jakoś się tu zrespi. Gadajcie, że on tutaj jest. Kurde. No po prostu po mnie, nie? Ale dobra. Ranga trzecia, więc ten, no wygrałem po prostu. Dobra. Trzy wygrane gierki, plus szesnaście pucharków. No i może otworzymy te ostatnie te nagrody. Tą skrzynkę i pięć, no dobra. No wiadomo, to nie jest jakieś lepsze, jakieś to najlepsza skrzynka, ale dobra, no. Może coś będzie, niestety. O kurde, ej, coś tu jest. No dobra, no może być. Przynajmniej to jest skin, więc okej. Rzadki, dwadzieścia pięć punktów mocy i pięćdziesiąt punktów mocy, dobra. To wszystko tutaj. Taka nowość, dobra. Co to za nowość? Tylko zobaczę. No, tutaj są te mina boxy, okej. To jest jakaś chyba nowość, co, to co widziałem, nie wiem. No dobra. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.